To tak, siemano, dzisiaj będziemy sprawdzać V-Maxa, oto tego kładzisza. Jest to KXD PRO 125. Na początek będziemy go sprawdzać na prostej drodze, potem pójdziemy sobie na pole, takie najpierw będzie z górki, potem pod górkę. Tak więc co? Ja wrzucam kamerkę na kask i lecimy. Dobra, to ja już wyciągam telefon. I pojechał on. Czekajcie, bo słońce trochę jest. Pojechał on 64 na godzinę. Myślę, że nawet jak na takiego kładzisza to nawet dobrze, bo to 125 jest. Tak więc co? Teraz lecimy sprawdzić go na pole. Tylko nie wiem, czy będzie ten test zrobiony, ponieważ chyba pan ora pole, ale wszystko zobaczymy.
Dobra, to teraz właśnie wyciągam telefon z nerki i patrzymy V-Maxa na polu. 64. Chyba tyle samo pojechał. To teraz zaraz sprawdzimy, jak on sobie poradzi pod górkę. Ja wrzucam kamerkę na kask. Dobra, teraz właśnie sprawdzam, wyciągam z nerki telefon. Pojechał 64. Nie wiem, jeszcze sobie zobaczymy V-Maxa na jeszcze innej drodze. To zaraz ją zobaczycie. Ja wrzucam kamerkę na kask i lecimy. Dobra, tam po drodze jeszcze była taka droga, nawet prosta. I sprawdzę V-Maxa, jak on poszedł, a chodziło mi tutaj o taką drogę. Zaraz stamtąd się puścimy. I V-Max to 64. Widocznie chyba on pojedzie 64 km na godzinę. To jeszcze zobaczymy tutaj, do tam i z powrotem. No to co? Wrzucam kamerkę na kask i lecimy.
Tak więc co? Ja jeszcze w górkę tam sobie pojadę i będę się powoli z wami żegnał. Dobra, już z powrotem jestem. Patrzymy V-MAX Kładzisza, czy chociaż trochę pojechał więcej. I więcej nie pojechał. Jest 64. No to co? Ja się będę z wami żegnał. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. No to co? Siema!